Zadanie dziesiąte. Dany jest kwadrat o polu powierzchni czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. Ile wynosi prze-, długość przekątnej tego kwadratu? Co mamy? Mamy kwadrat. A co mamy obliczyć? Jego przekątną. No to już zaznaczam nam przekątną. Pyk, mamy przekątną. I teraz tak. Co my wiemy? Wiemy, że pole kwadratu to jest bok razy bok, czyli a kwadrat. No nie, bo tu mamy bok i tu mamy bok, to samo. Wszędzie są te same boki. Mm. Dodatkowo w treści zadania mamy podane, że pole wynosi czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. Dlatego moje czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych musi się równać a do kwadratu, no nie? czterdzieści osiem stąd mi się wzięło tu. I tu mam a kwadrat, to mi się wzięło to. I tak. Eee, żeby to obliczyć, muszę jakby spierwiastkować obustronnie, tak? Czyli mam pierwiastek z czterdzieści osiem równa się pierwiastek z a kwadrat. Pierwiastek z a kwadrat to jest a. I teraz co zrobimy z tym naszym pierwiastkiem z czterdziestu ośmiu? czterdzieści osiem wiemy, że to jest szesnaście razy trzy, prawda? I teraz korzystamy z działań na pierwiastkach. I jeśli mam tutaj pod pierwiastkiem jedną liczbę i drugą, a z jednej mogę wyciągnąć pierwiastek, to mogę sobie te, mm, to mnożenie rozbić na dwa pierwiastki. Ważne, że tu musi być mnożenie. Tu. To jest bardzo ważne. Przy dodawaniu, odejmowaniu tak nie mogę. Przy dzieleniu też mogę. Więc tak, pierwiastek z szesnaście razy pierwiastek z trzy równa się a. Pierwiastek z szesnaście to cztery, bo cztery razy cztery jest szesnaście. Razy pierwiastek z trzy równa się a. Tak, czyli tu mam a równa się cztery pierwiastki z trzy. No i cztery pierwiastki z trzy tu również mam. Nasza przekątna. Naszą przekątną policzymy z Pitagorasa. Czyli mam tak. D do kwadratu to się równa cztery, plus, cztery pierwiastki z trzy do kwadratu plus cztery pierwiastki z trzy do kwadratu, tak? A to się równa d kwadrat. Możemy skorzystać tutaj z tego, że Albo dobra, e, inaczej zróbmy. cztery pierwiastek z trzy do kwadratu to się równa cztery pierwiastek z trzy razy cztery pierwiastek z trzy, cztery razy cztery jest szesnaście, pierwiastek z trzy razy pierwiastek z trzy to jest pierwiastek z dziewięć, a to jest trzy, czyli otrzymuję czterdzieści osiem. To się równa czterdzieści osiem plus czterdzieści osiem, tak? Więc otrzymuję, że d kwadrat to się równa dziewięćdziesiąt sześć. No i teraz tak. Jak ja to mogę... No i teraz muszę wyliczyć to moje d. Znów pierwiastkujemy, otrzymujemy d, to się równa pierwiastek z dziewięćdziesiąt sześć. A to się równa. Co tutaj miałam? dziewięćdziesiąt sześć to co to jest? dwa razy czterdzieści osiem. Za dużo to mi nie dało, prawda? Więc to się równa pierwiastek dwa razy trzy razy szesnaście, no nie? To czterdzieści osiem rozbiłam nadal na to. Yy, I teraz tak, pierwiastek dwa razy trzy jest sześć, razy szesnaście i znów rozbijam na dwa pierwiastki. I co otrzymałam? Otrzymałam cztery pierwiastki z sześciu centymetrów, że tyle wynosi moja przekątna. I teraz tak. Mm, ważna informacja. Jeśli pamiętasz, że przekątna kwadratu równa się a pierwiastek z dwa, to wystarczy, że zrobisz tak. D równa się nasze a, czyli to cztery pierwiastek z trzy podstawisz razy pierwiastek z dwa i otrzymujesz cztery pierwiastki z sześciu. Słuchajcie, najpierw zwolnię tempo. trzy razy dwa, tak, bo są te same pierwiastki tego samego stopnia, to liczby pod pierwiastkiem mogę pomnożyć, więc otrzymuję cztery pierwiastek z sześciu. I teraz tak. Yy, A za to A, no nie? Dałam to. Widzicie? Tak też możecie od razu wyliczyć, jeśli pamiętacie ten wzór. Jeśli nie, no to musicie liczyć z Pitagorasa, czyli tak jak liczyłam ja tutaj. Co jeszcze? Pod filmem postaram Wam się wrzucić te, jak się liczy te pierwiastki, bo tutaj głównie o to chodzi i to jest ten problem w tym zadaniu tak naprawdę, bo to trzeba sobie <laughs> jakoś z tym poradzić, że tutaj coś um, można rozdzielić i tak dalej, no nie? No dobra, to chyba wszystko. Um, Nie mam tu nic więcej do dodania.